Witam, witam bardzo serdecznie widza, z tej strony Ali. Oto kolejny odcineczek z Margonem. No i zaczniemy sobie go przyzywaczem. Jest duże prawdopodobieństwo, że zaraz będziemy po tym bili łowkę. Aczkolwiek pewności nie mam. Ale raczej tak, raczej po tym będzie łowka. I zobaczymy, co tam będzie się nam tutaj działo zaraz. Co tam u was, moi drodzy widzowie, słychać? Piękny weekend. Właśnie wstałem. Walka Prochaszki z Pereirą. Piękna sprawa. Fajnie się to oglądało. I może teraz fajną legendę się zlota. No mówisz masz. No mówisz masz. Dla widza, proszę. Tylko szkoda, że nie na tance zaś. Coś nie na tance znowu. Ale nie wiem, czy przypadkiem nie ma kogoś, kto, że tak powiem, czy wszyscy, że tak powiem, mają już tą zbrojkę. Zaraz zobaczymy. A nie, piszą tutaj jakieś czarodzieje, że będą łapać. Także dupa, jeśli chodzi o łapanie. Skóra zdjęta. Dobra, no i co? Pierwsza legenda. To teraz co? To teraz szybka łowka. Zobaczymy, czy stoi w ogóle. Bo wydaje mi się, że będzie raczej stała. No to oczywiście, że stoi. Zawołamy klan. Dobra, skopiujemy. No i co? Czekamy sekundę. Jeszcze wyślę tutaj na lotlogu. Czekamy sekundkę i co? I zaraz będziemy też tą panią piękną tutaj strzelali. Dobra. Bitka, łowki. Dajmy tutaj już F-kę. Kuźwa, co jest grane? Kolejna lega, no way. No way, łapy cebeczki. Na tanca, ej, no to takie mógłbym mieć na swojego 210. Pod zamiankę. I ja cię kręcę. Ej, dobra, próbujemy to łapać. No bo nie wiem, czy ktokolwiek tutaj jeszcze to łapie. No ale zaś no te z płomiennym to by też mi tutaj siadły. Dobra, próbujemy. Zobaczymy. Wpadnie? Nie, kto dostał? Kajdany zapomnienia. Kto to dostał? A, Tancek. Okej, czyli był ktoś do łapania. Ja, <laughs> ale jojca tej. Ej, ale oddaję, widzowie, kurde, dwóch tytanów pod rząd, dwie legendy. Przecież to piękna rzecz, piękna rzecz jest. No, widzę tutaj Renegata, Bilbausa jeszcze nie ma. No nic, no to ja wracam szybko na tego. Na Tanrota. I co? I czekam, aż następnie tytani będą tutaj do klepania. Więc lecę jeść śniadanko i widzimy się zaraz. Taki mały przerywnik tytanowy. Będziemy sobie bili dem, bo Jezus, jaki shit.
Ja, to że człowiek naprawdę warto było na tego dęborożca. Aj, żenada, po prostu żenada. No nic, a tutaj cały czas czekamy na tego pięknego Tanrocika, który miejmy nadzieję, że zaraz będzie. Jednego heroska, Boże, z którego też totalne gówno leci. Z tego księcia Kasima. Żenada. No nic, no to dwóch tytanów oddało, dwóch herosów nie oddało. No to co zrobi teraz tytan? Wiadomo. Bijemy sobie znowu przyzwacza, moi drodzy. No i co, zaraz kliknę tutaj F-kę. Zobaczymy, co nam spadnie z tytana. Dobra, F-ka. No, nie do końca przyjemny lot, bym powiedział. Nie do końca coś fajnego. Gdzie on jest? Dobra, to nic, dodamy go do znajomych. Bo nam ma nas zawołać. A, dobra, tu jest. Okej. Dostaliśmy Unii. I co? I zaraz będzie przywona Heroska. Oho, coś się zbugowało. O, dobra, chyba powinno działać. Jest dęborożec. Zaklepany cebek, więc może coś nam spadnie. Kto to wie, kto to wie. Dobra, chyba się wszyscy przywołali. 2, 4, tak jest. I FK. Pyk. No, mamy dziadostwo. Dobra, moi drodzy, mamy kolejnego heroska. Jakim będzie kochanka nocy? Pewnie zaklepana Lega Nawoja, więc zobaczymy, może coś akurat się... O Jezus. O Jezus. No nie, to... Tak to nie lubimy. Tak to nie lubimy. Dramat, jakiś dramat. No nic, no to wracamy na E2. O, jeszcze nawet unikatów żadnych żeśmy nie złapali. I szybki rok na 300. To się zaraz ogarnie. Tutaj może będzie coś. O tak, oj, zjada sianko, zjada sianko, tak. I będzie dwójeczka. Nie ma dwójeczki. Gdzie jest Zorin, ja się pytam. Powinien być, ale nie ma. Niedobrze. Dobra, tu sobie zbijemy pajęczycę zaraz. Powinna zrespić. I otworzymy sobie tych 8. Miejmy nadzieję, że 9 kolcy. No i co, trzeba będzie pójść na magułę. Bo no w sumie zaraz powinien zrespić. No już będzie miał końcówkę respa. Więc wypadałoby, o proszę, jest 9. Wypadałoby się jakoś tak powiedzmy przyszykować na niego. Mamy pierwsze herko. Dobra.
Hop, hop, hop i hop. No, i się skończyło. 4 na 9 otwartych. W sensie 4 loty na 9 otwartych. Tak sobie bym powiedział, prawdę mówiąc. No nic, no nic. No, to chwilę sobie tutaj pewnie postoję, poczekam. Może akurat coś zespi. Albo wiecie co, w tym czasie sobie szybko skoczymy. Może sobie tutaj szybko zbijemy SK na Heliosie, bo powinno stać. No i tak też się dzieje, że stoi, czeka na nas. Hop. No, przed chwilą sobie ulepszyłem jeszcze na plus 5 broń na tym moim 167. W końcu ją ulepszyłem, bo przecież ile można czekać. Zrobiłem wszystkie zakupy za walutę, no bo już trzeba było wykorzystać, także podokupowałem sobie po kamyku czerwonego smoka tym mrocznym. I skrzynki kowali, z których no niestety nie wypadło mi nic ciekawego, więc nawet tego nie zobaczycie. Tam z unikatowych unikaty wypadły, z heroicznej wypadł heroik, więc no mówię, no nic, nic, dosłownie nic ciekawego, a szkoda, bo tutaj trochę by się tej esencji też mogło przydać, bo no jednak no jakaś tam legendarna zbroja powiedzmy w planach by była, a tak no to trzeba się z tym dość mocno wstrzymać, znaczy wstrzymać, no i tak nie mam ani kamyków, ani hajsu na sztabki, ani nic, no ale jakby była już esencja chociaż, to chociaż ta esencja by już była. Dobra, jeszcze szybko sobie DWK zbijmy i zaraz będziemy sobie wracać. O, tutaj enemy. O, właśnie ulepszyłem sobie brońkę tutaj na plus 5. Ładnie. O i cyk. Dzięki, byku, za przytrzymanie E2. Szanuję cię. Szanuję. I chodźmy Arkantes. Dobra, bo byk powinien już zrespić zaraz. I potem Zorin. I no tak jak mówię, ja sobie stanę na magule, sobie go troszkę przypilnować i zobaczymy, jak będzie. No, dawajcie tego byka. Byku. 15 sekund powinien być. No, a swoją drogą wczoraj tego Tanrota wam, tego Tanrota, o którym wam mówiłem, no nie nagrałem go. Ze względu na to, że nie było mnie w domu, zbiłem na telefonie, gówno totalne spadło, kilka unikatów, jakiś heroik, więc no totalny syf, totalny syf, totalny shit. Więc nie ma co tutaj w ogóle... Co jest grane? Kurde, przecież wyciszyłem powiadomienia, ja pierdzielę, ale mnie to denerwuje. Ech.
Dobra, logamy na Zorina. No, także mówię, no nie dostaniecie tego nawet, bo to strata czasu najzwyczajniej w świecie. Ten może się teraz obudzi, ty lognąłem chwilę temu, a on se solo zbił i zlogał dalej. No co za dziot. Już mu dałem zaproszenie do grupy. Co by tutaj więcej nie musieć czekać. Jak się tylko pojawi, to od razu bitka i jazda, jazda, jazda. Swoją drogą trochę ulepszyłem już ten naszyjnik. O, już prawie trzeci paseczek jest. Tam sobie wrzucam jakieś unikaty, czasami jakieś herko nawet wleci. Jak coś spadnie, a tak to jest jak jest. Hop. O. Cyk. Siup. Bijemy sobie tego magułę. No i tyle człowiek stał, że takie gówno to aż... Szkoda szczępić ryja, naprawdę. Szkoda szczępić ryja. Hops. No. Dobra, mamy piękne przywołanie na waporka. Zobaczymy, co ze stworka waporka wyleci. No takie se. Takie se. Dwa uniorki. Nic ciekawego, bym powiedział. Nic ciekawego, no i cóż. Zobaczmy, co się na 300 dzieje jeszcze na szybkości. Nic się nie dzieje. Okej, rozumiem. To sobie zróbmy mały przemarsz. No i jest choćby Arteniusik, no to już jest chociaż jakiś plus. Jakiś plus, pyk. Jeszcze jakby ten plus się zaświecił na czerwono, o Boże, jakie to by było wspaniałe, jakie to by było piękne. Hop. A, dobra, tu sobie zostaniemy. Dobra, bijemy sobie tu jeszcze Persika, w sensie Kasima, na którego poszło przywo. No, lekka sraka, nie? Herosik nie oddał za bardzo. O, skalne cmentarzysko, widzę, że tam leci ołęsik, to sobie pójdziemy z nim, może akurat ta dwójeczka pyknie. A jak nie, to zaraz wrócimy sobie na Miłka Łowców. Sobie tam stoję chwilowo. O, chyba jest dwójeczka. No jest, elegancja Francja. To co, to sobie pykniemy go. O, no i cyk. No jeszcze Miłka sobie trzaśniemy, bo powinien już tutaj nam zaraz się pojawić. Ziomal. Nasz miłośnik kochany. No, dawaj go, dawaj, dawaj. Furion w sumie respi. Dobra, to jeszcze szybki furion przed tym Miłkiem. Co by wszystko ładnie załatwić od razu. O, pyk. O, złotko. Słodko, złotko. Dawaj go. Dawaj, dawaj. I chytnym, o. Nikt nie idzie. Hyc. Pyk.
Moi drodzy, mamy w końcu, kurde, w końcu mogę wam nagrać tego tanrocika. No klepiemy go sobie taką drużynką. Jest tutaj kilku chętnych na łapki. Na łapki te tanrotowe, na łowce. Beka będzie, jak jakaś lega na maga spadnie. <laughs> Bo trop jest jakiś? No jest Owens, ale Owens ma czapkę chyba, mi się wydaje. No zobaczymy, co tutaj spadnie. No. Czy było warto tyle czekać? No nie wiem, nie powiedziałbym, <laughs> prawdę mówiąc. Nie powiedziałbym. No, ale zrobimy sobie jeszcze przelocik. Hop, hop. Tutaj zbity. Tu jeszcze Furion chociaż. Pyk. Secik. O, co dostaliśmy? O, unikatową tarczę. Także piękny drop. Hop. O, kolejny unikat. Monia. Nie ma. Sybilka. Stoi, proszę. To jeszcze może ten. Checked. Bo Waenra na minutniku to może Checked chociaż będzie. No i co? Taki akcencik na zakończenie odcinka. Ty co, Czajek nie ma? No nie ma. O proszę. Nie ma Czajek dziora. Co, łowki jeszcze nie ma. Renegat, no pozbijani tytani, praktycznie wszyscy. To nic, to lognijmy sobie po postkach na szybkości. No ale przynajmniej początek odcinka był wystrzałowy i pospadały nam jakieś legendy. Sobie skorzystamy. Mamy te całe Marianki. Mam tutaj błogo odpalone. Hop. No niestety szkoda, że te błoga za wiele nie dają. Dobra, jeszcze szybka akcja tutaj. Chodźmy na Walmirów. Proszę, ktoś Brechereta bije. Nikt, to nie jest nikt od nas. Że to w ogóle ktoś tutaj wybija draki całe, sobie farmi. No, to ja tutaj sobie zaraz poczekam na tego kogoś. Jeszcze tylko 114 przeskoczymy. Dawaj, 3, 2, 1, pyk, pyk, pyk. Tepeczek, hops, jest miłek. Sobie go dziabniemy. I hyc. No w ogóle kamyk mi z miłka poleciał. Taki rare event. <laughs> Dobra, zobaczmy jeszcze raz 300. Może ten czajek tu już zrespił. A jak nie, to wracam na 210 na Brechereta. O, jest i czajek dzior. Elegancko. To chodźmy sobie jeszcze szybko na tego Brechereta. Zobaczyć, co tam się dzieje.
Co tutaj za akcje, libacje są robione. No ja tutaj nic nie widzę. Więc ktoś tutaj sobie lata, farmi sianko albo ulepę. I to nie jest nikt od nas z klanu. No to ja sobie tutaj bardzo chętnie poczekam. A Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek w sztosie. Trzymajcie się. Nera.